Iwona Sikorski, pedagog specjalny, jest gościem Ameryki Po Polsku. Witaj, Iwono.
Witam.
Dzisiaj spotykamy się, żeby porozmawiać o czymś, w czym jesteś absolutnym specjalistą i pracujesz z dziećmi. Mówimy o speech therapy. Pracujesz od lat i teraz w związku z tym, że siedzimy w domach, nie wiadomo jeszcze jak długo to potrwa, więc no ale na pewno kilka tygodni. Z tego, co rozmawiałyśmy przed rozpoczęciem rozmowy, te terapie są zawieszone, czyli no wiadomo, nie chodzimy też do niektórych lekarzy i tak dalej, i tak dalej. Rzeczy, które wydają się nie być pilnymi, jeżeli chodzi o te medyczne czy te terapeutyczne, są poodwoływane. No ale problem przecież nie znika, a wręcz w momencie, kiedy nad tym nie pracujemy, to prawdopodobnie może się pogłębiać i na pewno nie pomagamy naszym dzieciom. A zanim powiemy o tym, co możemy zrobić w domu, bo o tym chciałybyśmy dzisiaj porozmawiać, to chciałam zapytać generalnie o to, w jaki sposób rodzic może zauważyć, że coś jest nie tak z mową dziecka, bo wiemy o tym, ja sama jestem mamą i widzimy, że na przykład jedne dzieci zaczynają mówić szybciej, drugie wolniej, jedne w wieku trzech lat jeszcze mało mówią, inne w wieku półtorej roku już mówią bardzo dużo i wszyscy zawsze mówią, o nie martw się, o każde dziecko jest inne i tak dalej, i tak dalej. Ale jak jest naprawdę?
No właśnie, <laughs> to jest pytanie, na które nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Jak jest naprawdę, każde dziecko jest inne, tak jak powiedziałaś. Norma jest bardzo szeroko pojęta, aczkolwiek mamy pewne wskazówki, którymi moglibyśmy się kierować. E, bardzo trudno na pewno jest zdecydować i ocenić rozwój swojego dziecka tym pierwszym rodzicom, tym, którzy mają pierwsze dziecko i którzy, no nasze dzieci są najlepsze, prawda? Patrzymy w nie jak obraz, widzimy, jak się rozwijają i wydaje nam się, że wszystko, co robią, to jest w ogóle ach, wspaniałe i, i naj...
Geniusze.
dokładnie <laughs> są geniusze i dzieci innych ludzi, prawda? Tak się mówi. Um, Trudno jest bardzo zdecydować, trudno jest bardzo zorientować się, że coś, nie idzie, coś tak nie idzie tak, jak powinno, ale jeśli chodzi o rozwój mowy, mamy takie jakby y, y, rzeczy, na które warto zwrócić uwagę. Na przykład siedmioletnie, siedmiomiesięczne maleństwo, które nie gaworzy, które jest bardzo ciche, nie płacze za często, jest bardzo nadzwyczaj spokojne, powinno dać nam coś do myślenia. Takie siedmiomiesięczne dziecko, które właśnie za dużo nie gaworzy i chcę zwrócić uwagę, że gdy było troszkę mniejsze, dwa, trzy miesiące, wydawało dźwięki i później jakby zaczynamy zauważać, że tych dźwięków jest coraz mniej. Przyczyny mogą być bardzo różne, ale Jeżeli brak tego gaworzenia w tym wieku, bardzo y, powinno się sprawdzić słuch, bo bardzo prawdopodobne, że być może coś się dzieje ze słuchem. I to nie musi być jakaś dramatyczna wada. Wystarczy, że było zapalenie uszu, może być trochę płynu w uszach, może być ucho zapchane woskowiną, co bardzo zaburza słyszenie i wtedy dzieci nie produkują dźwięków. Ważne jest uświadomienie sobie, że rozwój mowy powstaje poprzez imitację. Dziecko słyszy dźwięki, powtarza je, zaczyna sobie jakby ćwiczyć buzię, ćwiczyć swój słuch, słucha tego, co produkuje, słucha nas, jak my do niego mówimy i w ten sposób krok po kroku rozwija się mowa. Więc jeżeli słuch jest zaburzony, już od, u takiego dość małego niemowlaczka możemy zauważyć, że coś się dzieje nie tak, prawda, jeżeli tych dźwięków nie, nie wytwarza. Następne dziecko około półtora roku. Półtoraroczne dziecko powinno mieć już zasób słów dość, dość znaczny. Powinno mówić mama, baba, tata, chodź, daj, jem, pić. Jeżeli nie ma tych wyrazów, jeżeli jest tylko parę słów, trzy, cztery, to też powinno zaświecić nam się w głowie jakieś światełko i powinni, powinni, powinniśmy zacząć zastanawiać się, co się dzieje, że półtoraroczne dziecko ma tylko dosłownie kilka wyrazów. Inną rzeczą teraz dwulatek. Dwulatki powinny już zacząć łączyć wyrazy. Powinny mówić mama daj, gdzie tata, daj piłkę, chodź spać. Powinny już starać się komunikować z dorosłymi i ta komunikacja powinna być już nie, o nie chcę tego właśnie, daj mi, nie, nie chcę.
Na przykład nie chcę tego. <laughs> I to jest przy mojej dwulatce właśnie tutaj.
Jeżeli, no więc właśnie, ty, ty możesz dużo powiedzieć <laughs> na tym.
Nie chcę tego już. Jest tak.
Tak. Dwulatki, więc jeżeli dwulatek nie, nie łączy po dwa, trzy wyrazy, to znowu następny moment w życiu dziecka, który powinien nam, prawda, dać coś do myślenia. No i inne dwu, trzylatki, jeżeli nie umieją się w żaden sposób porozumieć ze swoimi rówieśnikami, jeżeli wolą być same, jeżeli nie produkują za dużo dźwięków, to jest właśnie znowu moment, kiedy powinniśmy się zastanowić i szukać pomocy. Pierwsza bardzo często to jest wizyta u lekarza i pierwsza rozmowa z lekarzem, prawda? Niepokoi mnie rozwój mowy u mojego dziecka. Wydaje mi się, że moje dziecko mówi za mało. Lekarz wysyła do programu wczesnej interwencji, czyli early intervention, albo sama mama, sam rodzic może się zgłosić do tego programu. Wystarczy wygooglować na internecie, poszukać early intervention i znajdzie się tam kontakt. Wystarczy zadzwonić i powiedzieć, niepokoi mnie rozwój mojego dziecka. I w ten sposób zaczyna się cały proces.
Ja
Mhm.
chciałam się wtrącić, bo ja rzeczywiście słyszałam o tym, że jeśli dziecko właśnie nie ma tego zasobu słów, które powinno mieć, tak jak powiedziałaś, ta norma jest szeroka, ale załóżmy, że widzimy, że jest coś, coś nas niepokoi, To rzeczywiście słyszałam o tym, że często może być co, to problem ze słuchem, bo tak jak powiedziałaś, dzieci imitują, słuchają, a potem to powtarzają.
Oczywiście. Mhm.
Jakie są inne najczęstsze, jakie są powody inne, które mogą powodować zaburzenie właśnie nauki mowy?
Powodów jest mnóstwo przeróżnych. Bardzo często tak naprawdę w większości przypadków nie wiemy, co powoduje, że dziecko ma zaburzony lub bardzo opóźniony rozwój mowy. Ale taką bardzo ważną rzeczą jest umieć obserwować dziecko i zadawać sobie pewne pytania odnośnie jego rozwoju. Na przykład, czy dziecko używa więcej gestów, czy więcej słów, prawda? Czy porozumiewa się pokazując tylko palcem, czy mówi mama, chodź, mama daj. Dalej, czy dziecko ma potrzebę komunikowania się? Czy przychodzi do nas, bo chce pić, czy raczej idzie samo, bo wie, gdzie znaleźć wodę? Czy przychodzi do nas, żeby się z nami bawić, czy raczej, raczej usiądzie samo w kąciku, czy, czy gdzieś tam u siebie w pokoiku i będzie się bawiło i nie potrzebuje kontaktu z innymi osobami. A więc na przykład dzieci, które nie szukają kontaktu z różnymi osobami, które nie utrzymują kontaktu wzrokowego podczas rozmowy i podczas jakiejkolwiek komunikacji, mówimy ogólnie, że to są dzieci na spektrum. Nie zawsze, to spektrum, czyli autystyczne, prawda, według dawniejszej nomenklatury. Nie zawsze dziecko, które nie utrzymuje kontaktu wzrokowego, nie zawsze dziecko, które nie szuka kontaktu z drugą osobą, musi mieć od razu autyzm. Bardzo często dzieci z tak zwaną afazją dziecięcą, a więc ym, zaburzenie mowy takie, jak mają dorośli po wylewach. Te dzieci mają tak ogromne trudności z mówieniem, że wolą mówienia unikać. Mówienie, jak unikać mówienia? Unikać dorosłych. Nie patrzę na mamę, nie szukam kontaktu z mamą, nie chcę z mamą rozmawiać, bo nie wiem jak, bo jest mi bardzo trudno y, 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 powiedzieć jakieś słowa, więc wolę. Te dzieci są bardzo samodzielne. Te dzieci potrafią, umieją sobie same stworzyć świat i w tym swoim świecie się lepiej poruszają, lepiej um, funkcjonują, unikają sytuacji, kiedy muszą mówić. Inne problemy, bardzo częste problemy z zaburzeniem mowy, to są zwykłe opóźnienia. Po angielsku mówimy na to late bloomer, a więc dzieci, które później zaczynają mówić. I takich przypadków mamy dużo, bardzo dużo. Wśród dzieci, z którymi pracujemy w programie wczesnej interwencji, powiedziałabym, że to jest może ponad połowa dzieci, które po właśnie terapii przez pół roku, rok wychodzą na tak zwaną prostą i później nie mają problemu z komunikacją. Jeśli chodzi o statystykę, wśród takich małych dzieci około dwanaście dzieci na sto ma problemy z mówieniem.
Z tym potem, kiedy przekraczają piąty rok życia, zostaje ich tylko może pięcioro, sześcioro, więc program tej wczesnej interwencji ogromnie pomaga dzieciom. Stymulujemy ich rozwój, pomagamy im w rozwoju mowy i potem się bardzo dobrze rozwijają. Te, które zostają, ta piątka na setkę, to są właśnie dzieci z poważniejszymi zaburzeniami. To będą dzieci na spektrum, to będą dzieci z zaburzeniami sensorycznymi, to będą dzieci z jakimiś poważniejszymi zaburzeniami mowy, gdzie właśnie, tak jak powiedziałam, nie zawsze potrafimy powiedzieć, dlaczego tak się dzieje. Mhm.
Chciałam zapytać też o to, bo często słyszymy, my szczególnie tutaj, będąc i nasze dzieci, my mówiąc w domu po polsku, dzieci uczą się po angielsku. Często też słyszę ta, coś takiego, że dzieci dwujęzyczne w związku z tym, że uczą się dwóch języków naraz, a trochę później mówią. Czy tak rzeczywiście jest?
E, u części tak. Wiesz, to jest tak jak my dorośli. Mówimy, że dzieci wszystkiego się mogą nauczyć. Mogą, ale też dzieci mają zdolności. Z tych dzieci wyrastają później dorośli, którzy jedni potrafią szybko się uczyć języków, inni potrafią <laughs> dobrze balansować książeczkę czekową, prawda? Więc to samo jest z małymi dziećmi. Większość właściwie sobie dość dobrze radzi, gdy od początku ma wprowadzone dwa języki. I ja wiem, że to jest bardzo kontrowersyjny temat. Wiele osób się ze mną nie zgodzi, ale zależy, na jakie badania się patrzy, na czyje badania się patrzy. Mamy bardzo dużo krajów dwujęzycznych na świecie i w tych krajach robione badania wykazują, że dzieci się bardzo dobrze rozwijają, kiedy uczą się dwóch języków naraz. Rzeczywiście zauważamy, że zaczynają mówić może nieco później, ale zaczynają mówić, ale używają dwóch języków. Także tak naprawdę, czy to jest opóźniony rozwój, bo jeżeli dodamy, prawda, słownictwo w jednym języku plus słownictwo w drugim, to tak naprawdę tych słów mają dużo większy zasób niż dzieci mówiące tylko jednym językiem.
Ja myślę, że do tematu dwujęzyczności jeszcze wrócimy, bo tak jak powiedziałam, jest duży temat i myślę, że bardzo interesujący dla nas tutaj.
O, długi, duży temat, prawda, duży temat.
Natomiast na koniec naszej rozmowy dzisiejszej chciałam jeszcze zapytać o taką, takie krótkie porady dla rodziców, którzy są w domu, którzy no, uczęszczają na terapię, którzy teraz na tę terapię z różnych powodów, a szczególnie z jednego nie mogą, um, nie mogą uczęszczać. Krótkie porady, jak możemy stymulować dziecko w domu.
Jak możemy stymulować dziecko w domu? Powiem może na przykładzie właśnie do programu Early Intervention, wczesnej interwencji, trafiają dzieci około w wieku mniej więcej półtora roku, dwa i pół. Są to, powiedzmy, dzieci, które bardzo źle mówią albo używają tylko jednego, dwóch wyrazów, czy nawet wcale nie produkują dźwięków. Zabawną rzeczą, z którą, z której nie wszystkie, nie wszyscy rodzice zdają sobie sprawę. Otóż gdy bawimy, wprowadzamy dużo zabaw ruchowych. Bawimy się w kółko graniaste, bawimy się w stary niedźwiedź mocno śpi. Możemy wziąć piłkę, rzucać ją do kosza, układać klockami, z klocków. Zabawy ruchowe, podczas których mówimy, śpiewamy, wydajemy przeróżne dźwięki. Chciałam podkreślić jedną ważną rzecz. Dziecko, które jeszcze nie mówi, nie, nie jest gotowe do tego mówienia, więc prośby rodziców to no powiedz daj, no powiedz chodź, no powiedz mam. Troszkę to się mija z celem. Zanim zacznie dziecko mówić, powinno umieć naśladować przeróżne dźwięki. A więc naśladujemy przeróżne pojazdy, jak jeżdżą. Śpiewamy kołysankę lali, naśladujemy dźwięki zwierząt, wydajemy z siebie przeróżne dźwięki typu budujemy wieżę z klocków, wieża upadła, mówimy o wow, zobacz co się stało, uuu, jak ładnie. Więc tego rodzaju dźwięki powodują u naszego dziecka chęć włączenia się do tej rozmowy. Dzieci są bardziej, artykułują więcej, ponieważ takie zwykłe, proste dźwięki są dużo łatwiejsze do naśladowania, prawda? Jednocześnie dzie- dziecko ćwiczy sobie ten słuch fonematyczny, czyli rozumienie dźwięków, zapamiętywanie, jak te dźwięki brzmią, jest je dużo łatwiej powtórzyć. Yy, Jeszcze bardzo ważną rzeczą jest naśladowanie dźwięków zwierząt. To są bardzo proste sylaby, które tak naprawdę, zastanówmy się, ba, ba, mówi baranek, baba przyjdzie jutro do nas i nas odwiedzi, <laughs> prawda? Krówka mówi mu, me, mama, tata, baba, dada, czyli daj. To są wszystko prościutkie wyrazy złożone z dwóch takich samych sylab. I od takich wyrazów najczęściej dzieci za-, zaczynają. Więc zabawy ruchowe, kiedy jesteśmy głośni, kiedy ym, wołamy, śpiewamy, komentujemy prostymi dźwiękami nasze zajęcia, nasze zabawy, bardzo stymulują rozwój mowy, produkcję dźwięków u dzieci i od tego ja też zawsze zaczynam terapię i, od, i o tym powinni pamiętać rodzice młodszych dzieci, które nie mówią. Zabawy ruchowe.
Dziękuję bardzo za, za te porady. Myślę, że teraz w związku z tym, że więcej czasu spędzamy z dzieciakami, to też jesteśmy w stanie więcej zauważyć, zobaczyć, jak się rozwijają, podpatrzeć i wyciągnąć wnioski i ewentualnie właśnie zareagować, jeśli jest taka potrzeba. Bardzo dziękuję.
Ja bym chciała dodać jeszcze jedną bardzo ważną rzecz, tak szybciutko. Nie bójmy się, nie bójmy się zauważyć tego, co nam bardzo często serce podpowiada. Mamy często zdają sobie sprawę, że coś jest nie tak i nie chcą jakby same sobie tego powiedzieć. Im wcześniej dziecko otrzyma pomoc, im wcześniej odbędzie się ta stymulacja mowy prowadzona przez terapeutę, przez specjalistę, tym większa szansa na wyprowadzenie na do, do dobrego rozwoju.
Dziękuję bardzo. Iwona Sikorski, pedagog specjalny, była gościem Ameryki po polsku. Dziękuję.
Dziękuję. <laughs>